Witam Was wszystkich dzisiaj o błędach, które zniszczą Twój kręgosłup. Przypominam o kursach już w najbliższy weekend trójbój siłowy Szczecin, za tydzień 14 grudnia Łódź Powerbuilding i już jest pewne w styczniu trener personalny w Warszawie. Kod KFD oraz współpraca ze mną łapy nie ma. Zaczynamy od martwego ciągu. I tutaj już Wam mówię, że nie każdy musi wykonywać ciągi z ziemi, czyli z połowy wysokości krążków olimpijskich, ponieważ te osoby mają różnego rodzaju ograniczenia. Jakie? A. Mobilność, B. Niekorzystny układ dźwigni i C. Budowa anatomiczna biodra, która u niektórych osób może powodować mniejsze zgięcie w stawie biodrowym. Oczywiście te zgięcie w stawie biodrowym będzie u takiej osoby naturalne, więc nie ma co mobilizować. I tutaj macie przykład takiej osoby, jest to osoba wysoka, czyli już mamy utrudnienie, większe wymagania co do zgięcia w stawie biodrowym. Jeszcze w tym ustawieniu, wąskim ustawieniu, niestety nie ma takiego zgięcia wynikające z budowy anatomicznej, stąd ma garba. I nic nie zrobi z tym, więc musimy zrobić jakąś korekcję, wariację martwego ciągu. Dlaczego musimy to zrobić? Ponieważ jak widzicie jest ogromny garb, no i nie zlikwidujemy go inaczej niż poprzez wprowadzenie wariacji martwego ciągu. I mamy tutaj osobę, która bardzo lubi szerokie ustawienia, czy w siadzie, czy w martwym ciągu, więc u tej osoby dajemy wersję semi-sumo lub sumo. I zobaczcie, z automatu plecy się ustawiły już prawidłowo, martwy ciąg stał się bezpieczny dla pleców, no i dzięki temu może normalnie progresować i rosnąć i czerpać korzyści z tego ćwiczenia. Ale mogą też być osoby, które i w sumo nie potrafią się ustawić, ponieważ mają ograniczenia co do, w cudzysłowie oczywiście, otwarcia bioder. Co możemy zrobić? Albo block pull, czyli dać wyżej krążki, ewentualnie trap bar. Ale co zrobić, jeśli nie posiadacie trap bara? Prosta sprawa, użyjcie hantli. Chwyt jest taki sam jak w przypadku tej sztangi. Ale zobaczcie, Palecia podnosi z ziemi hantle. Ma garba. Co zrobić? Prosta sprawa, podłóż pod hantle step bądź większą ilość krążków i wtedy masz tę samą wysokość co w przypadku trapbara. Bierzemy się za wyciskanie leżąc i teraz mamy dylemat. Jak myślicie, czy mostek w wyciskaniu leżąc jest bezpieczny czy niebezpieczny? I teraz troszeczkę odejdziemy od tematyki naszego filmu, aby obalić ten mit. Taki klasyczny mostek w wyciskaniu leżąc jest w pełni bezpieczny, ponieważ A. Nie ma tutaj obciążenia osiowego, stąd obciążenie jest dużo mniejsze niż w przypadku, gdybyś robił lekkie przysiady. B. Przepuklina ku przodowi zachodzi bardzo rzadko, a jak występuje, to przebiega bezobjawowo. No i C. Taki mostek jest zdecydowanie mniej obciążający niż garbienie się w martwym ciągu na mniejszym obciążeniu. Podsumowując, śmiało mostkujcie, ponieważ mostek jest w pełni bezpieczny. Jeśli trenujecie rekreacyjnie, ten mostek nie musi być duży. Jeśli startujecie w zawodach, wykorzystajcie taki mostek, jaki potrzebujecie, aby dźwigać więcej, ponieważ przepisy Wam na to pozwalają. Wracamy znowu do martwego ciągu, bo jak wiecie, jest to ćwiczenie, w którym najłatwiej sobie zrobić krzywdę, Jest to ćwiczenie, które Wam wzmocni kręgosłup, poprawi stabilność kręgosłupa, ale też poprzez duże błędy może Wam zrobić krzywdę. Pamiętam sytuację sprzed 10 lat, gdzie koleś przyszedł na siłownię i widział, że kilka osób podchodziło pod swoje rekordy w martwym ciągu. I on mówi, że to jest banalne ćwiczenie, on to zrobi bez problemu, więc podszedł po chyba 160 kg i szarpnął z całej siły z dołu, pojawił się ogromny garb. No i niestety spotkałem go 2 lata temu i się okazało, że dalej ma problemy z kręgosłupem. Co doprowadziło do kontuzji, to że szarpnął i pojawił się garb, czyli kręgosłup się zgiął, co w istocie rzeczy doprowadziło do bardzo niebezpiecznej sytuacji, no i uszkodziło to kręgosłup. Ale to nie znaczy, że każde szarpnięcie z dołu jest niebezpieczne, ponieważ jeśli szarpniesz sztangę i masz plecy proste i jesteś cały usztywniony, to jest to bezpieczne. Są zawodnicy w trójboju siłowym, którzy mają w pozycji wyjściowej garba w odcinku piersiowym. Więc jeśli masz takiego garba, szarpniesz z dołu i ten garb nie zmieni swojej pozycji, to jest to bezpieczne i więcej będziesz dźwigał. Bardzo ważną kwestią jest kontrola motoryczna. Jeśli ją tracicie w przysiadach, to niestety takie ćwiczenie staje się wysoce niebezpieczne. I jakie ćwiczenie jest bardzo dobre, aby to naprawić i wzmocnić kręgosłup wokół? Martwy robak. I tu też uczulam, że to ćwiczenie też możecie wykonywać źle. I mamy paradoks. Macie ćwiczenie korekcyjne, zdiagnozowaliście problem, daliście ćwiczenie korekcyjne, a okazuje się, że to ćwiczenie korekcyjne Wam obciąża kręgosłup. Co najczęściej spotykane jest na siłowni, to że robicie tutaj mocny przeprost, lędźwie Wam się podnoszą mocno w górę i zamiast wzmacniać ten korpus, niestety tego nie robicie. Dam Wam bardzo fajny tip, dajecie pod lędźwie gumę, druga osoba ciągnie tę gumę, a Ty wciskasz bardzo mocno lędźwie w ziemię. To dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że się podobało i korzystając z sytuacji chcę wytłumaczyć niektórym osobom, które nie rozumieją tej serii. Ta seria polega na tym, że wyciągam pojedyncze błędy bojów. Nie analizuję wszystkich, ponieważ na to nie starczyłoby czasu, a część osób tego nie rozumie. Wybieram pojedyncze, istotne błędy, które możecie pominąć i są niezauważalne u początkujących. Mam do Was też propozycję nowego tematu, kolejnego filmu i wybierzcie, czy chcecie, abym nagrał film o zdrowych barkach, czy nagrał film pod tytułem Dlaczego ustawienie złe w przysiadzie jest niebezpieczne. Łapy nie ma.